Zło. Zbrodnia łowca ofiara.
W połowie lipca 1974 roku Ted Bundy jednego dnia uprowadził i zamordował dwie młode kobiety. Janice Ann Ott i Denise Naslund były jego siódmą i ósmą ofiarą, a media dosłownie oszalały na punkcie polowania na tajemniczego Teda, mordercę amerykańskich studentek. Jego portret pamięciowy spoglądał na czytelników niemal ze wszystkich gazet, a skala zbrodni, której się dopuszczał, szokowała nawet doświadczonych policjantów. W samym 74 roku ofiar szaleńca było aż 12. I tym wszystkim zbrodniom z ukrycia przyglądał się ktoś, kto marzył o sławie, wywoływaniu strachu i paniki. Ktoś, kto chciał osiągnąć to wszystko tylko jednym sposobem, odbierając życie niewinnym ofiarom. Tym kimś był Casanova Killer, zdaniem niektórych w swoim działaniu brutalniejszy od samego Bundyego. Był 14 listopada wspomnianego już 1974 roku. Barbara Maybe Abel miała 31 lat. Samotnie wychowywała swojego syna, sześcioletniego Dale'a. Opiekowała się też niepełnosprawną siostrą bliźniaczką. Kobiety mieszkały w West Palm Beach na Florydzie, w niewielkim, ale bardzo przytulnym domu. Barbara na co dzień zajmowała się pisaniem scenariuszy do reklam radiowych. Była to świadomie wybrana przez nią ścieżka kariery. Marzyła, by w przyszłości napisać książkę. Tego dnia Barbara odwiozła syna do szkoły, a sama pojechała do pracy. Około południa próbowała dodzwonić się do siostry, ale nikt nie odbierał. To wzbudziło lekki niepokój w sercu kobiety. Jej siostra zawsze odbierała telefon, bo zawsze była w domu. Po pracy szybko odebrała więc syna. Po wejściu do domu krzyknęła Beverly, ale nikt nie odpowiadał. W dokumencie People Magazine Barbara wspominała.
All of a sudden, I had this horrible feeling, and I had chills going up and down my arms.
Nagle pojawiło się okropne uczucie.
Maybe it was instinct, fear, but I turned around and I see this man with a sawed-off shotgun, and I was scared to death.
Dreszcze przeszły mi po ramionach. Może to był instynktowny strach, ale odwróciłam się i zobaczyłam tego mężczyznę z bronią. Byłam śmiertelnie przerażona. W tym czasie mój syn wbiegł do kuchni i mówił: Beverly jest w sypialni i krwawi.
At that point, Dale runs out and says, "Vivian's in the bedroom and she's bleeding." And I said, I want to see my sister.
Powiedziałam, chcę zobaczyć moją siostrę, chcę zobaczyć Beverly.
I want to see Beverly. So he took me into the bedroom with Dale.
Zabrał mnie więc do sypialni razem z Dale'em. Zobaczyłam Beverly na łóżku. Położyłam na niej rękę, a ona płakała.
I went into the bedroom right there. I saw bed, and then she was laying there with the covers over her.
Leżała tam przykryta kołdrą, była związana i zakneblowana. Z knebla, który miała w ustach, kapała krew.
She was bound and gagged, and she had blood dripping from her gag in Her mouth.
Przerażona Barbara pocałowała siostrę i obiecała jej, że wszystko będzie dobrze. Beverly była zakrwawiona i naga. Ten widok sprawił, że Barbara przestała nad sobą panować. Zaczęła krzyczeć i pytać: zgwałciłeś ją? Jeśli tak, to cię zabiję. Nieznajomy zaśmiał się i przyznał, że próbował wykorzystać seksualnie Beverly. Następnie oznajmił, że ma na imię John, potrzebuje pieniędzy i nie chce wracać już do więzienia. Przyznał też, że zamierza zabrać ze sobą chłopca. Przerażona Barbara zaczęła błagać go, by tego nie robił i zaproponowała, by to ją wziął ze sobą. Napastnik zgodził się i zaprowadził kobietę do samochodu. Cały czas mierzył do Barbary z broni. Gdy wsiedli do pojazdu, mężczyzna ruszył przed siebie. Podczas podróży nerwowo zmieniał stacje radiowe, by znaleźć jakiekolwiek wiadomości. Gdy kobieta zapytała go, dlaczego tak mu na tym zależy, odparł z rozbrajającą szczerością, że zabił innych ludzi. Barbara była przerażona. Czuła, że ta przejażdżka może zakończyć się dla niej w możliwie najgorszy sposób. Dlatego postanowiła za wszelką cenę walczyć o życie.
And I started talking about movies, beautiful songs of the 70s.
Zaczęłam rozmawiać z nim o filmach, pięknych piosenkach.
I wanted to make him fall in love with me.
Chciałam, żeby się we mnie zakochał. Próbowałam uratować swoje życie i wrócić do Beverly oraz Dale'a.
I was trying to save my life and get back to Beverly and Dale. So I said, honey, do you want a cigarette?
Powiedziałam więc, kochanie, chcesz papierosa?
And he said, why are you calling me honey?
On odparł, dlaczego mówisz do mnie kochanie? Powiedziałam, dlaczego nie?
I said, why not?
Nie jesteś złym facetem.
You're not a bad guy.
I wtedy dodałam, przypominasz mi Roberta Redforda, gwiazdę filmową.
And that's when I said, you remind me of Robert Redford, the movie star.
Powiedział, tak?
He said, I do.
Porywacz szybko dał się wciągnąć w grę Barbary. Rozmawiał z nią, zaczął się też zwierzać. Przyznał, że na co dzień nie ma się komu wygadać, brakuje mu bliskiej osoby. Opowiadał też o swojej rodzinie i trudnym dzieciństwie. Wspomniał, że miał rodzeństwo i wychował się w chrześcijańskiej rodzinie w Jacksonville. Ale największe zainteresowanie okazywał, gdy rozmowa zaszła na temat pracy Barbary. Gdy przyznała, że jest zatrudniona w radiu, zapytał ją, czy potrafi pisać książki. Zaskoczona kobieta zaczęła dociekać, po co mu taka wiedza. Odpowiedział, że chce być sławny. Nie wyjaśnił jednak, w jaki dokładnie sposób zamierzał ten cel osiągnąć. Gdy para przemierzała amerykańskie autostrady, w West Palm Beach odnaleziono porzucony, skradziony samochód, który należał do Williama Batesa. Pojazd zniknął na początku września 1974 roku. Ciało mężczyzny odnaleziono w Ohio. Jak wykazała sekcja zwłok, ofiara została uduszona. Co ciekawe, w pojeździe Batesa odnaleziono mnóstwo dokumentów wystawionych na nazwisko Carswell Carr.
Ale i ten człowiek również nie żył. Został zamordowany, podobnie jak Bates. Sprawca odebrał życie również jego 15-letniej córce Amandzie. Ich ciała odnaleziono w domu. Nastolatkę morderca udusił, mężczyznę zadźgał nożyczkami. Policjanci byli zaskoczeni brutalnością sprawcy. Były trzy ofiary, które wyglądały na zupełnie przypadkowe. Pojawiało się więc pytanie, czy i kiedy morderca uderzy ponownie. Pewne było jedynie to, że się przemieszczał, kradnąc pojazdy swoim ofiarom. Policjanci postanowili dokładniej przeszukać odnaleziony samochód Batesa. Sprawdzanie wszystkich porzuconych tam kartek i dokumentów okazało się niezwykle cenne, bo wśród nich odnaleziono testament podpisany przez Paula Johna Knowlesa. Szybko okazało się, że mężczyzna był już wcześniej notowany. Odsiadywał wyrok za włamanie. Jasne stało się, że jego testament nie pojawił się w samochodzie przypadkowo, a Knowles prawdopodobnie był zabójcą trzech osób. Rozpoczęły się więc nerwowe poszukiwania. Mundurowi obawiali się, że mężczyzna może uderzyć ponownie. I nie mylili się, bo w chwili, gdy przeczesywali West Palm Beach, Knowles jechał samochodem Barbary z kobietą u boku. Ich podróż trwała długo, a napastnik zaczął odczuwać zmęczenie. Zatrzymał się więc przed jednym z przydrożnych moteli w Fort Pierce i oznajmił Barbarze, że zostaną tu przez jakiś czas. Zmusił kobietę, by weszła z nim do recepcji. Tam objął ją, jakby byli parą. W drugiej ręce wciąż trzymał broń, gotów użyć ją, gdyby Barbara próbowała uciec. Po dokonaniu wszystkich formalności wziął klucz do pokoju i wyszedł z kobietą z recepcji. Tuż po wejściu do pokoju powiedział Barbarze, by się rozebrała. Chciał ją zgwałcić, ale ku zaskoczeniu kobiety napastnik nie potrafił osiągnąć satysfakcji. Próbował wiele razy, ale cały czas kończyło się tak samo. Wraz z kolejną porażką jego wściekłość i frustracja rosły. Wszystkie te emocje postanowił wyładować na swojej ofierze. Usiłował złamać jeden z palców u jej dłoni, szarpał ją również za włosy. Był agresywny i brutalny, ale gdy Barbara zapytała go, dlaczego to robi, zaczął ją przepraszać. Kobieta przyznała później, że zachowywał się jak dr Jekyll i pan Hyde. Jego zachowanie zmieniało się z minuty na minutę. Raz był skłonny zabić kobietę, by w jednej chwili całkowicie złagodnieć. Po nieudanych próbach gwałtu rozdarł prześcieradło na kilka części i przywiązał ofiarę za ręce i nogi do łóżka. Później włączył telewizor.
W wiadomościach pojawiło się zdjęcie Barbary. Kobieta nie miała pojęcia, że trwały już intensywne poszukiwania, a jej sześcioletni syn zdołał wezwać pomoc i dzięki sąsiadowi o wszystkim opowiedzieć policjantom. Koszmar Barbary trwał już od wielu godzin, ale widząc w telewizji swojego synka, odetchnęła z ulgą, bo miała pewność, że chłopiec był cały i zdrowy. Najważniejsze było dla niej więc to, by i ona przeżyła. Co ważne, dzięki rysopisowi i policyjnej współpracy mundurowi ustalili, że za porwaniem kobiety najpewniej stał właśnie Paul John Knowles, ten sam, który był poszukiwany za zabójstwo trzech osób. Dlatego w wiadomościach, poza zdjęciem Barbary, pokazano również jego fotografię. Dziennikarze przekazali też, że porywacz był niebezpieczny i podejrzewany o kilka zabójstw. Ku swojemu zaskoczeniu Barbara zauważyła, że Knowles nie był przerażony tym, że został rozpoznany, a jego wizerunek pokazują ogólnokrajowe media. Był podekscytowany. Nie pozwalał jej się odzywać, wpatrywał się jedynie w telewizor. Kobieta zrozumiała, że on naprawdę marzył o sławie.
Zło. Zbrodnia łowca ofiara.
W tym czasie policjanci ustalili, że odnaleziony testament został podpisany przez adwokata Sheldona Jawica. Udało im się z nim skontaktować. Mieli nadzieję, że prawnik będzie posiadał cenne informacje, które doprowadzą ich do Knowlesa. Jawic przyznał, że mężczyzna jest jego klientem. Poznali się w barze w Miami. Te relacje Paul zaczął zaskakująco bezpośrednio. Powiedział:
Chcę, żebyś wiedział, że jestem masowym mordercą. Chcę ci powiedzieć, co zrobiłem. Świat musi wiedzieć, że zabiłem wszystkich tych ludzi. Nagram to na taśmę.
Mężczyźni spotkali się na drugi dzień. Knowles zgodnie z obietnicą miał ze sobą taśmę, na których opowiedział o wszystkich zabójstwach, których dokonał. Adwokat przekonywał policjantów, że nigdy nie przesłuchał tych nagrań. Schował je do koperty, którą umieścił w sejfie. Jawic, powołując się na tajemnicę adwokacką, odmówił wydania taśm mundurowym. Od porwania Barbary minęło 18 godzin. Kobieta spędziła noc w motelu razem ze swoim porywaczem. By mieć pewność, że nie ucieknie, Knowles przywiązał jej nogę do swojej i razem usnęli na łóżku. Na drugi dzień zabrał ją do restauracji. Barbara przez chwilę pomyślała, że uda jej się uciec, ale wtedy dostrzegła, że pod kurtką mężczyzna trzymał broń wycelowaną właśnie w nią. Postanowiła więc nie ryzykować i została z Paulem. Po cichu liczyła na to, że któryś z klientów ją rozpozna. Przecież jej twarz była w telewizji. Ale tak się nie stało. Knowles zamówił jedzenie. Jajka, bekon i ziemniaki. Wszystko to zjedli i wrócili do motelu.
Tam mężczyzna znów próbował zgwałcić Barbarę, ale po raz kolejny nie potrafił wystarczająco się podniecić. Był wściekły. Na siebie, na Barbarę, na cały świat. Kobieta próbowała go uspokoić i powtarzała mu, że jest świetny i nie musi się niczym przejmować. Ale on chwycił za broń i przystawił jej lufę do skroni, mówiąc bum, bum. Zaczął się śmiać i znów związał swoją ofiarę. Sam wyszedł z pokoju, mówiąc, że musi zadzwonić. Wtedy Barbara zauważyła, że na nocnej szafce mężczyzna zostawił klucz. Bez niego nie był w stanie wejść z powrotem do pokoju. Drzwi były zatrzaśnięte. Nerwowo szarpał za klamkę, ale nic to nie dało. Paul zdał sobie sprawę z tego, że nie dostanie się do środka. Powiedział więc tak, by Barbara go usłyszała.
Gdy cię odnajdą, powiedz im, że nie zrobiłem ci krzywdy i że cię kocham.
Barbarze udało się oswobodzić i zadzwonić po pomoc. Powiedziała kierownikowi motelu, że została porwana przez seryjnego mordercę. Natychmiast wezwano na miejsce policję. Pozwolono kobiecie skontaktować się z rodziną. A wtedy Barbara po wielu godzinach piekła wreszcie usłyszała głos swojego synka. Wykrzyczał: mamo, kocham cię, kiedy wrócisz do domu? Kobieta obiecała mu, że wkrótce się zobaczą. Po tym jak policja odnalazła Barbarę, Knowles odjechał jej samochodem w kierunku Georgii. Pędzący pojazd rozpoznał funkcjonariusz z Florydy, Charles Campbell. Próbował zatrzymać samochód, ale w trakcie pościgu Knowles zaatakował mundurowego, wziął go jako zakładnika i ukradł mu radiowóz. Wykorzystując policyjny samochód, zatrzymał do rzekomej kontroli przypadkowego kierowcę, 29-letniego Jamesa Meyera. Sterroryzował go bronią i zaciągnął do jego pojazdu policjanta. Trzymając obu mężczyzn na muszce, pojechał do lasu. Tam skuł ofiary kajdankami i zastrzelił przy drzewie z bliskiej odległości. Była to egzekucja. Tuż przed zabójstwem Paul pojechał na pobliską stację benzynową. Jej pracownik zwrócił uwagę na dość niecodzienny widok. W cywilnym samochodzie na tylnym siedzeniu był policjant, obok niego inny mężczyzna. Nie wyglądało to na policyjną akcję, a na porwanie. Dlatego pracownik powiadomił funkcjonariuszy i natychmiast ruszyły poszukiwania. Mundurowi nie wiedzieli, że na ratunek dla ich kolegi było już za późno. W całej okolicy rozstawiono blokady, do akcji wykorzystano też helikopter. Wtedy policjanci dostali komunikat, że na jednej z dróg w Georgii widziano poszukiwany pojazd. Chwilę później uciekający przed mundurowymi Knowles wjechał w policyjną blokadę. Rozbity samochód wpadł do pobliskiego rowu. Paul nie zamierzał się poddawać. Wysiadł z auta i zaczął uciekać pieszo. Policjanci byli tuż za nim, razem z psami tropiącymi i helikopterem ponad koroną drzew.
Jeden z mundurowych strzelił w stronę mordercy. Pocisk trafił w jego stopę. Mimo to Knowles biegł dalej. Również co jakiś czas oddawał strzały w kierunku policjantów. Dopiero po pokonaniu dość sporego dystansu upadł na ziemię wyczerpany i zakrwawiony. Odnalazł go mężczyzna, który polował w lesie na króliki. Dopiero wtedy Casanova Killer, jak został później nazwany w mediach Paul, wpadł w ręce mundurowych. W tamtym czasie policjanci nie wiedzieli jeszcze, że Campbell i Meyer nie żyli, choć zakładali najgorszy scenariusz. Knowles nie chciał zdradzić, co stało się z mężczyznami. Odmówił współpracy. Ciała ofiar odnalazł wiele dni później myśliwy, który wybrał się na polowanie do lasu. Pociski, które wydobyto ze zwłok, nie pasowały do strzelby Paula. Zakładano więc, że morderca zabił obu mężczyzn z broni należącej do policjanta. Nie mogli jej jednak znaleźć, dlatego zakuli Knowlesa w kajdanki i pojechali do lasu, by pomógł w przeszukiwaniu terenu. Był 18 grudnia 1974 roku. Radiowóz z Paulem w środku mknął jedną z dróg prowadzącą do miejsca, w którym odnaleziono zwłoki dwóch mężczyzn. Knowles okazał się o wiele bardziej nieprzewidywalny niż ktokolwiek mógł przypuszczać. W trakcie jazdy próbował wyrwać jednemu z mundurowych broń. W pojeździe doszło do szarpaniny. Inny z policjantów zdecydował się na ostateczny krok. Wyjął broń i kilka razy strzelił w stronę mordercy. Trzy pociski trafiły w jego klatkę piersiową. Casanova Killer zginął na miejscu. Paul John Knowles nie usłyszał aktu oskarżenia, nie stanął przed sądem, a świat nie mógł dowiedzieć się, dlaczego w 1974 roku rozpoczął kilkumiesięczną, krwawą serię. Po jego śmierci adwokat zdecydował się przekazać taśmę do sądu, gdzie przesłuchało je kilka osób. Zanim jednak nagranie opublikowano, zostało zniszczone podczas powodzi. Podobnie jak przygotowane stenogramy. Nie usłyszymy więc, czym mężczyzna kierował się, wybierając ofiary i jak tak naprawdę wyglądało jego życie.
Zło. Zbrodnia łowca ofiara.
Dziś wiemy jedynie, że Casanova Killer urodził się 25 kwietnia 1946 roku w Orlando. Był synem Thomasa i Bonnie, ale rodzice szybko go porzucili i chłopiec kolejne lata spędził w rodzinach zastępczych oraz w domach dziecka. Do więzienia pierwszy raz trafił w wieku zaledwie 19 lat.
Na początku 1974 roku, a więc wtedy, gdy zaczął mordować, odsiadywał wyrok w więzieniu na Florydzie. To właśnie wtedy zaczął korespondować z Angelą Covic z San Francisco. Kobieta była rozwódką i nie przeszkadzało jej, że Paul przebywał za kratkami. Para zdołała się nawet zaręczyć. Po wyjściu na wolność Knowles od razu pojechał do Kalifornii, by być z narzeczoną, ale kobieta odwołała ślub. Jak się później okazało, zrobiła to pod wpływem wróżki. Ta stwierdziła, że jej wybranek emanuje aurą strachu. Angela była przerażona i postanowiła zakończyć związek. Paul przekonywał później, że kilka godzin po tym, jak narzeczona go zostawiła, ogarnięty wściekłością zabił w San Francisco 3 osoby. Jego słów nie udało się potwierdzić. Knowles porzucił Kalifornię i pojechał do Jacksonville na Florydzie, ale szybko został zatrzymany po tym, jak w trakcie bójki ugodził nożem barmana. Trafił do więzienia, w którym nie zamierzał zostawać długo. 26 lipca 1974 roku wyłamał zamek w celi i uciekł z zakładu karnego. W ten sposób rozpoczął kilkumiesięczny terror, który zakończył się śmiercią co najmniej 18 osób. Kilka godzin po ucieczce morderca włamał się do domu 65-letniej Alice Curtis w Jacksonville. Kobietę związał i zakneblował, a sam w tym czasie splądrował jej dom. Niestety Alice nie przeżyła tej napaści. Udusiła się wepchniętym w usta kneblem. 1 sierpnia Knowles zabił 13-letnią Imę Sanders. Jej szkielet odnaleziono dopiero 2 lata później. Początkowo nie powiązano tego zabójstwa z Paulem. Udało się to dopiero w 2011 roku. O śmierci nastolatki Knowles mówił na swoich taśmach, ale nazywał dziewczynkę Almą, dlatego przypuszczano, że chodzi o inną ofiarę. Morderca wyznał, że najpierw zgwałcił dziecko, a następnie je udusił. Ciało porzucił w lesie. Knowles przekonywał, że porwał i zabił również 11-letnią Lilian Anderson oraz 7-letnią Milette Anderson. Okoliczności tych zbrodni nie udało się jednak wyjaśnić do dziś, bo nigdy nie odnaleziono ciał dzieci. Dlatego uważa się, że Paul bezpodstawnie przypisywał sobie ich śmierć, by zwiększyć liczbę swoich ofiar. Prawdopodobnie Casanova Killer odpowiada za to za śmierć 49-letniej Marjorie Howie z Atlantic Beach. Włamał się do jej mieszkania, udusił ją i ukradł jej telewizor. Do zbrodni doszło 2 sierpnia. 20 dni później Knowles włamał się do domu 24-letniej Katie Sue Pierce. Gdy doszło do zbrodni, w domu był jej 3-letni synek. Morderca udusił kobietę kablem telefonicznym. Jej ciało znaleziono w łazience.
Kabel wciąż był owinięty wokół jej szyi. Trzyletniemu chłopcu nic się nie stało. 3 września zniknął 32-letni William Bates. Ostatni raz widziany był w barze w pobliżu Limy w stanie Ohio. Nikt nie wiedział, co stało się z mężczyzną, dopóki nie odnaleziono jego ciała. Nagie zwłoki porzucono w lesie. Bates został uduszony. Za tym zabójstwem stał Casanova Killer. Po morderstwie odjechał samochodem Batesa i po drodze związał oraz zabił 62-letniego Emmeta Johnsona i 59-letnią Louise Johnson. Do tej zbrodni doszło już w stanie Nevada. 4 dni później zaginęła 42-letnia Ebon Hicks. Jej ciało znaleziono w pobliżu jednej z dróg w Teksasie. Przed śmiercią została zgwałcona. To zabójstwo również przypisuje się Knowlesowi. Prawdopodobnie odebrał życie również 49-letniej Ann Dawson, kosmetyczce z Alabamy. Według relacji samego mordercy zabił kobietę 29 września, ciało natomiast wyrzucił do rzeki. Szczątki Ann odnaleziono dopiero w 1977 roku. W połowie października Knowles włamał się do domu 35-letniej Karen Wine z Connecticut. Kobieta mieszkała ze swoją 16-letnią córką Dawn. Sprawca związał obie kobiety, a następnie zgwałcił je i udusił. Po zabójstwie splądrował dom i wyniósł najcenniejsze przedmioty. W kolejnych tygodniach Knowles krążył między stanami Floryda i Georgia, gdzie zabijał kolejne osoby. Byli to głównie autostopowicze, ale mężczyzna nie rezygnował też z włamań do domów. W listopadzie, tuż przed porwaniem Barbary, Knowles poznał 45-letniego Carswella Carra i jego 15-letnią córkę. Między mężczyznami wywiązała się przyjaźń. Carr zaprosił nawet Paula do domu na noc, nie mając pojęcia, jakiego psychopatę właśnie wpuścił za drzwi. Knowles zabił mężczyznę, zadając mu 27 ciosów nożyczkami. Jego nastoletnią córkę udusił. Próbował też wykorzystać seksualnie zwłoki dziewczyny. 2 dni później w hotelowym barze w Atlancie Paul poznał 45-letnią brytyjską dziennikarkę Sandy Fowkes. Przez chwilę ją obserwował, po czym podszedł i poprosił ją do tańca. Kobieta jednak odmówiła, choć przyznała później, że Knowles zrobił na niej duże wrażenie. Twierdziła, że jego wygląd był połączeniem Roberta Redforda i Ryana O'Neala. W trakcie rozmowy Sandy powiedziała, że musi jechać do West Palm Beach. Mężczyzna przedstawił jej się jako Daryl i zaproponował, by pojechali tam razem.
Skuszona wizją zwiedzenia Ameryki, to w towarzystwie przystojnego, nowo poznanego znajomego, Sandy zgodziła się na tę podróż. Powiedziała jednak Paulowi.
Pojadę z tobą pod jednym warunkiem. Nie pójdziemy do łóżka. Tak, wiem, że nie pytałeś, ale nie trudno jest czytać w twoich myślach. Nie znam cię, na dobrą sprawę możesz być kolejnym dusicielem z Bostonu.
Oboje zaczęli się śmiać i chwilę później ruszyli we wspólną kilkudniową podróż, która wbrew zapowiedziom dziennikarki zakończyła się seksem. A raczej jego próbą, bo Knowles już wtedy prawdopodobnie był impotentem. W dodatku okazał się niezwykle ponury. Mówił:
Nie zostało mi zbyt wiele życia. Zostanę zamordowany. Wkrótce. Może nastąpi to za 2 dni, może za 2 miesiące. Nie wiem kiedy, ale na pewno w ciągu roku umrę. Ktoś mnie zabije.
Znajomość Sandy i Paula zakończyła się po kilku dniach. Doprowadziła do tego Fowkes. Nie była zainteresowana głębszą relacją, więc powiedziała mężczyźnie, że musi wracać do Londynu. Pocałowała go na pożegnanie i odeszła. Na drugi dzień Sandy otrzymała telefon od jednego z policjantów. Chodziło o żonę dziennikarza, którego poznała w Stanach. Jak się okazało, Paul po rozstaniu z Fowkes próbował zgwałcić kobietę. Później Sandy dowiedziała się, z kim tak naprawdę spędziła ostatnie dni i jak wiele szczęścia miała, że przeżyła to spotkanie. Po zakończeniu znajomości z dziennikarką, Knowles włamał się do domu Barbary, od której historii zaczęliśmy tę opowieść. Gdy Paul został zatrzymany, trafił na obserwację psychiatryczną. W rozmowie ze specjalistą poniekąd przewidział własną śmierć. Jego słowa zostały zarejestrowane na taśmie.
Nie sądzę, bym przeżył kolejny rok. Świadomie chciałem zostać zastrzelony jeszcze przed aresztowaniem.
Na pytanie psychiatry, co było najgorszą rzeczą, jaka przydarzyła mu się w życiu, odparł:
Urodziłem się. Widzę to tak. Lepszym człowiekiem byłem przed moimi narodzinami niż po nich. W moim życiu nie wydarzyło się nic dobrego. Jestem przestępcą i jestem nim od kiedy byłem dzieckiem.
Do dziś nie wiadomo, ile dokładnie osób zabił Casanova Killer. Media nie poświęcały mu zbyt wiele uwagi, a gdy już o nim pisały, skupiały się głównie na jego wyglądzie i brutalności, którą się kierował. Knowles wymykał się policji, bo przez kilka miesięcy nie byli w stanie połączyć ze sobą wszystkich dokonanych przez niego zabójstw. A to dlatego, że Paul nie miał schematu. Zabijał w różnych stanach. Jego ofiarami były kobiety, mężczyźni, dzieci, młodzi i starsi. Włamywał się do domów albo porywał autostopowiczów. Dusił, strzelał, dźgał nożem, kneblował i gwałcił. Uważa się, że zabił co najmniej 18 osób, ale według niektórych śledczych ofiar może być nawet 35.
Marzył o tym, by być sławnym. Chciał być najbardziej znanym seryjnym mordercą w historii USA. Wierzył, że kiedyś jego zbrodnie staną się inspiracją do pisania książek czy nakręcenia filmów. I choć świat o nim usłyszał, to z pewnością nie w takim wymiarze, na jaki liczył. Lata 70. zdominowali inni seryjni mordercy, tacy jak Ted Bundy, Ed Kemper czy BTK. Casanova Killer na ich tle pozostaje jedynie majaczącym wspomnieniem.
Zło. Zbrodnia łowca ofiara.